Yo, siemanko! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Blockstar Planet. A więc, um, tak. Um, o nie. Czemu ja w to weszłam? Dobra, będę... Um, a więc w tym odcinku przechodzę parkury od Was, bo wiem, że mam już dwa na pewno parkury, ale nie wiem, czy chy- chyba mam trzeci. No ale nie pamiętam, czy mam trzeci, ale chyba mam. No i to. No i tak, więc wejdziemy sobie w parkury. Jeden jest dla Marta Rzędzie, a dwa, albo też jeden są dla Pinki Cekinki. Parkour dla Pinki Cekinki. Mm, przerzuć się. No. Mm, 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 mm. X D D. No to może parkour dla Pinki Cekinki Mysypy. No to przyjaciele. Hmm. Ona zrobiła jeden i bardzo za to dziękuję. Emislowe bardzo serdecznie pozdrawiam, czyli Julka bardzo serdecznie pozdrawiam. Parkour dla Pinki Cekinki. No halo. Halo, halo, halo. O Boże, wrócę do Was, jak już będę na pierwszym parkurze. Okej, tak wygląda pierwszy parkur.
Um, jest on od Emiślowe. Ale postanowiłam, że w tym odcinku jednak nie będziemy przechodzili parkurów dla mnie, ale przejdziemy je kiedy indziej, bo teraz chciałam y, przejść szukaj klucza. Y, więc szukaj klucza. A i jak będę gdzieś niewyraźnie mówiła, to bardzo, bardzo przepraszam, ale oglądam e, też właśnie Julki odcinek ze mną, więc bardzo serdecznie zapraszam. Jak szukamy też klucza i chyba tam ona jeszcze na jakieś parkury wchodzi. No właśnie oglądam ten par-, ten odcinek. No i właśnie y, mm, jestem trochę zdezorientowana, więc no. Y, tak, tak, tak. Mm. Dobra, niech, ben, niech będzie to. Mm, dobra, więc ja wchodzę i się widzimy, jak już wejdę. Okej, ja już jestem, a więc zapraszam może Emiślowe. I to na pewno na stówę będzie gdzieś pod tymi lamami. Na stówę normalnie. O, widzisz? Widzicie? Okej. A więc mam czerwony klucz. I no. Mm, o Boziu. O! Od razu znalazłam iks de. Dobra, to było akurat prościutkie. Ciekawa jestem, jakie jeszcze klucze będą. Nie mówcie, że to już ostatni. Sweet Emi, szukaj. Bo to pieski, to może wiesz, gdzie twoje... Twoi... Mm, tutaj, twoi, tutaj twoi. iks D D D. I mają klucze.
Mm, ale to są bardziej piesokotki. Ale dobra. Ej, gdzie to jest? A może tutaj gdzieś jest wejście do główki, czy coś takiego? Nie wiem, muszę tak popatrzeć. <clears throat> Nie no. Ej, gdzie to jest bez kitu? Hmm. Gdzie to może być? Może tak jak właśnie tam było koło kotka, że gdzieś tutaj. Na jego ciele. Ale no... O! Tu było przejście, bo już pewnie nie miała kluczy. No dobra. Spoxy, Loxy. <clears throat> Tutaj zobaczymy każde oreoski. O, i zauważyłam od razu przejście. E, dobra. E, mm, a więc... Oj. Mm, nie wiem, tu może gdzieś... Nie wiem, no serio. Gdzie to może być? A może gdzieś tam? No, w główce? Nie wiem, ale to są buni, buni, buni. I tutaj można nawet zrobić takie wejście do środka jego. Hmm. Dobra, wejdziemy sobie tutaj i będziemy tak sprawdzać. A i co ja robię? Przecież wiadomo, że tu będzie przejście, bo skoro już nie ma tam reszty kluczy. <sighs> Czekajcie chwileczkę. <clears throat> Oki. Mm. Jejuś. Gdzie to może być? Zaproszę kogoś ogólnie. Wszystkich pozapraszam. Okidoki. Właśnie, o, dobra, znalazłam. Mm. Dobra.
Okej, a więc to chyba będzie tutaj. A ja was bardzo przepraszam za to, jak tak dziwnie mówię i w ogóle, bo właśnie no to oglądam, ale teraz się zastopowałam. I tak, napiszę, nagrywam kanał Marta Rządzi. Nie. Kanał Marta Rządzi. Okej, a więc my sobie tutaj już doskoczymy. I chyba tu gdzieś będzie. Hey, it Dark Girl, pozdrawiam. Pozdro, pozdro. Dobra, ja tu spróbuję tam doskoczyć i już jak tam będę, to się widzimy. Jezus, ja nie mogę tam doskoczyć. Już tyle razy próbowałam. Normalnie iks de. Jak coś, to ja tutaj pomagam im. Tu. Asia, tu. Dobra, ja im pomogę i tam doskoczę i no. Widzimy się już, jak tam będę. Okej, słuchajcie, chwila prawdy, jestem tutaj. Mm, udało mi się tu doskoczyć i teraz nie zepsuj tego, Marta. Ja. O nie, wybieranie portali. To, czego nie lubię. Oki, ryzykuję. No i jak widzicie, to nie był ten, a więc ja już nie przechodzę tego i, yy, i widzimy się na innym szukaniu yy, klucza. Oki, teraz szukaj przejścia od Julka i Sisi. No i właśnie też tak myślałam, żeby zrobić taki odcinek, mm, gdzie zakładam um, konto na Blockstar Planet, które będzie moje i e, mojej sis. Dobra, a teraz przechodzimy ten parkier. Znaczy parkier, no. To szukanie. <clears throat> A więc no.
Tu nie ma. No jeju. Gdzie to może być? X D D D D. No tu nie mam. Mm. W sumie to jest szukanie klucza. Więc no. Mhm, tu go nie ma. Mm, może gdzieś z góry zobaczę. Mm, nie widzę. Mm, właśnie tak to jest podejrzane, bo to jest tylko dwa są takie. No ale w sumie to może po prostu tyle się jej zmieściło, albo jej się za bardzo te nie podobały. O! Ojej, oj, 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 ju, ju. Serio? To było prankowe. Serio? O, batko. Dobra, ale ja teraz, moja siostra zbudowała, budowała przynajmniej, nie wiem czy zbudowała, ale budowała parkier właśnie tego typu. Szukaj przejścia. No i właśnie ja um, zobaczę, czy ona go zbudowała i e, wtedy do Was wrócę. A jak zbudowała, no to widzimy się na mapie. Moja sis nie zbudowała tego parkura. E, no, więc może e, dzisiaj jeszcze sobie przejdziemy. E, nie wiem, jaki parkour. No jakiś bym w sumie przeszła. Hmm. Hmm, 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 hmm. Mm. Dobra, w sumie ten odcinek trwa już prawie że piętnaście minut, więc to by było na tyle, więc pa pa.